Witaj na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się modelowi Opel Astra L Sports Tourer. To model, który wprowadza nową jakość do segmentu kompaktowych kombi. Niemiecki producent po raz kolejny udowadnia, że potrafi łączyć praktyczność, zaawansowaną technologię i atrakcyjny design. Nowa Astra w wersji Sports Tourer jest następcą dobrze znanego modelu kombi, ale w każdej linii łączy tradycyjne zalety z nowoczesnymi rozwiązaniami, oferując klientom pełnię możliwości. Opel Astra przyciąga wzrok dynamiczną sylwetką. Projektanci zastosowali minimalistyczne, ale wyraziste linie, które podkreślają elegancję i sportowy charakter samochodu. Przód auta zdobi charakterystyczny Opel Vizor integrujący w sobie reflektory L E D oraz logo marki, co nadaje samochodowi nowoczesnego i jednolitego wyglądu. Tylna część auta została zaprojektowana z myślą o funkcjonalności, smukłe lampy L E D oraz szeroka klapa bagażnika podkreślają praktyczny charakter pojazdu. Pod względem wymiarów samochód mierzy ponad cztery i pół metra długości, niemal dwa metry szerokości oraz niecałe półtora metra wysokości. Rozstaw osi zwiększa przestronność wnętrza, co jest szczególnie istotne dla rodzin i osób podróżujących na dłuższych dystansach. Samochód oferuje przestrzeń bagażnikową o pojemności niemal sześciuset litrów, która po złożeniu tylnych siedzeń wzrasta do ponad tysiąca sześciuset litrów. Kabina Opla Astry Sports Tourer to połączenie nowoczesności z ergonomią. Kluczowym elementem wnętrza jest tak zwany Pure Panel, czyli cyfrowy kokpit składający się z dwóch ekranów o przekątnej dziesięciu cali każdy. Jeden z nich pełni funkcję zestawu wskaźników, natomiast drugi odpowiada za system multimedialny. System operacyjny wspiera integrację z Apple CarPlay i Android Auto, co znacznie ułatwia obsługę nawigacji, muzyki i połączeń telefonicznych. W Astrze zastosowano szereg nowoczesnych rozwiązań technologicznych, takich jak adaptacyjny tempomat, system rozpoznawania znaków drogowych, asystent pasa ruchu czy automatyczne parkowanie. Opcjonalne wyposażenie obejmuje między innymi reflektory IntelliLux L E D Pixel Light, zapewniające doskonałą widoczność bez oślepiania innych uczestników ruchu. Materiały wykończeniowe zastosowane w kabinie stoją na wysokim poziomie, a dostępne konfiguracje kolorystyczne umożliwiają personalizację wnętrza według upodobań klienta. Szczególną uwagę zwraca dbałość o detale, takie jak skórzane przeszycia na siedzeniach czy elementy dekoracyjne na desce rozdzielczej. Opel Astra Sports Tourer oferuje szeroką gamę jednostek napędowych spełniających oczekiwania różnych grup odbiorców. Dostępne są silniki benzynowe, diesla oraz hybrydowe. W gamie benzynowej znajdziemy trzycylindrowe jednostki o pojemności jednego i dwóch dziesiątych litra, dostępne w wersjach o różnej mocy. Charakteryzują się one niskim zużyciem paliwa oraz dobrą dynamiką, co czyni je idealnym wyborem do jazdy miejskiej.
Dla osób pokonujących długie trasy Opel oferuje silnik wysokoprężny o pojemności jednego i pięciu dziesiątych litra. Jednostka ta zapewnia świetne osiągi przy jednoczesnym zachowaniu niskiego spalania. Najbardziej zaawansowaną opcją jest napęd hybrydowy typu plug-in, łączący silnik benzynowy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych z jednostką elektryczną. Całkowita moc systemowa wynosi sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, co pozwala na dynamiczną jazdę przy jednoczesnym korzystaniu z trybu zeroemisyjnego. Zasięg na napędzie elektrycznym wynosi około sześćdziesiąt kilometrów, co sprawia, że jest to świetny wybór dla osób poruszających się głównie w miastach. Opel Astra Sports Tourer został opracowany z myślą o zapewnieniu maksymalnego komfortu podczas każdej podróży. Zawieszenie zostało zoptymalizowane pod kątem absorbowania nierówności, co sprawia, że jazda jest płynna i przyjemna nawet na gorszej jakości drogach. Układ kierowniczy reaguje precyzyjnie, zapewniając doskonałe wyczucie samochodu podczas manewrowania. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi tematami motoryzacyjnymi, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pamiętaj, każdy Twój like i komentarz zwiększa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję.